Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Bartosh, a to jest gra Smite i dzisiaj planuję sobie zagrać Wulkanem Conquesta, czyli 5 na 5. Myślę, że jestem już gotowy. Przepraszam. Także zmierzę się tutaj z pięcioosobową drużyną. Miałem do tej pory okazję grania tylko 3 na 3. Mam nadzieję, że sobie jakoś poradzę tutaj. Także my widzimy się już w grze, a ja muszę się koniecznie napić, bo coś mi tutaj w gardle przeszkadza. Także widzimy się za sekundkę już w grze, ok? Dobra, moi drodzy, ja już jestem w grze. Tutaj ten mój kryzys kaszlowy, nie wiem jak to nazwać, został już zażegnany. Mam nadzieję, że poradzę sobie tutaj Wulkanem w 5 na 5. No tutaj, szczególnie jak już ma się kogoś na midzie, to on tak za bardzo nie wiadomo gdzie mógłby pójść, tak? Bo tutaj... Tak, ja sobie pójdę chyba tutaj z Herkulesem, na to wychodzi. Bo on jest bardzo dobry na środku, ale jak środek jest już obstawiony, to wtedy ciężko jest cokolwiek tutaj wybrać, ponieważ nie wiem, jak on by sobie poradził na solo line. Ale tutaj na tym duo też jakoś myślę, że sobie poradzi dobrze. No pewnie najwyżej będę po prostu supportował Herkulesa. Z Herkulesem miałem już okazję grać w 3v3, także tutaj znam jego skille, znam jego możliwości, wiem, na co go stać. Tutaj jeszcze chyba Kali coś od nas chce, żebyśmy jej pomogli.
Minions have spawned.
No, skoro tak chce, to jej pomożemy, nie? Okej, tutaj... Okej, wystarczy. Poradzi sobie. Ja tutaj niestety wciąż, kurczę, nie mam tego popfiltra do mikrofonu, także on jest oddalony naprawdę sporo od mojej twarzy. Że nie wiem, jak go tutaj słychać. Mam nadzieję, że dobrze w miarę.
Your middle tower is under attack.
Takie to są moje ciche nadzieje.
Your left tower is under attack.
No niestety nie dofrunęła moja kula. Ale Łakaba za to musi już... Łakaba, dobrze pamiętam? Sprawdźmy sobie. W ogóle to jest drużyna przeciwników, jakby bylibyście ciekawi, kogo mamy. Łamana, a nie Łakaba, dobra. Łamana. Łamana, Łakaba, jeden karabin tak naprawdę. I tu to wierzę. Aha, widzicie, bo ja teraz jestem solo z kolei. Herkules poleciał tam na lewą stronę, bo tam zrobili duo line nasi przeciwnicy. Ciekaw jestem, jak sobie tutaj będę radził, szczególnie, że ten Łamana, czy jak on mu, to tam jest dosyć dobry, bardzo, bardzo dobry. Jestem nawet tutaj zawaham się użyć tego słowa. Nie zawaham się, chciałem powiedzieć. Okej, zobaczymy sobie, jak będziemy sobie później radzić, bo teraz to tak naprawdę nie jestem w stanie tutaj za wiele robić, bo te skille jeszcze robią bardzo mało damage'a i ja nie mam też za wiele tutaj itemów, żeby je wspomóc jakoś. Ten Łamana, kurczę, strasznie mnie tutaj bije tymi swoimi obszarówkami. Podejrzewam, że jak tak dalej pójdzie, to zaraz mi się skończą potki.
Your left tower is under attack.
No, ma w ogóle już ulti. Mimo że był w bazie, tak? Także tutaj on na pewno musiał mieć jakiś swój czynny udział w grze w dżungli na początku. Pewno komuś tam musiał pomagać.
Your middle tower is under attack.
Jakoś sobie radzę tutaj, no nie jest to może jakaś super, super gra. No ale początki wiadomo, wszyscy bogowie mają ciężkie. Nie tylko Wulkan. No i dobrze, że te potki sobie pokupowałem jednak. Ja tutaj nie będę marnował many na tego tureta jednak, bo to widzę, że on cały czas jest niszczony tutaj przez tego łamana.
Oczywiście tutaj muszę sobie szybko tą kulę wymaksować, bo ona daje naprawdę sporego boosta do zaklęć. No i tutaj oczywiście trzeba cały czas unikać tych jego ataków dystansowych, bo tutaj nie ma sensu tracić życia w jakiś głupi sposób. Zwróćcie uwagę, tutaj ta wieża, ona jest na początku strasznie, strasznie cienka. Okej, jakoś sobie radzimy. Nie jest tak źle, myślałem, że będzie gorzej, jeżeli chodzi o solo. No ale tutaj troszkę go tutaj pokaramy. Ojej, ojej, ojej. Okej, tutaj przypuszuję troszeczkę w ten sposób. Wrócę sobie do bazy, bo jest naprawdę cienko z życiem. Szkoda by było zginąć. Kupimy sobie buty. No i oczywiście te potki, od których, jak już pewnie zauważyliście, jestem uzależniony wręcz.
Your right tower is under attack. Your left tower is under attack.
W ogóle tak w międzyczasie pogadamy sobie, jak tam w ogóle święta minęły, nowy rok. Bo prawdopodobnie ten filmik ujawni się gdzieś już na początku stycznia. Ja nagrywam go oczywiście wcześniej, kiedy tylko mam czas, to sobie gram. Zresztą jak widzicie, jeszcze tutaj jestem cały czas na tej starej rotacji. Tutaj niestety zapomniałem poinformować. O kurczę, F użyłem przez przypadek. Mam nadzieję, że tutaj zaraz nie wyskoczy nikt z lasu i mnie nie pokara. Okej, ja sobie tu cofnę od razu. Tutaj tak nawet daleko dosyć sobie cofnę. Ten łamana, co on tutaj już ma? No, też sobie buty już dokończył.
Your left tower is under attack.
Nawet jak on by mnie zaczął atakować, to ja nie bardzo bym wiedział, jak się tu bronić przed nim. No nie ukrywam, że on ma dosyć kłopotliwe te skille. Okej, jakoś się tutaj udało. <clears throat> Kurde, co jest z tym moim gardłem? Nie wiem, o co chodzi.
Your right tower is under attack. Your left tower
Ale mnie męczy jakaś chrypa. Nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać. Ja postaram się oczywiście te wszystkie moje kaszlnięcia, chrypnięcia i tak dalej jak zwykle powyciszać.
Widzicie, te potki, one potrafią skórę uratować. I Kali się zbiera chyba do jakiegoś ganka. I zwiał. To jest właśnie ten łamany cały. Kurczę, nie ma możliwości, żeby tu cokolwiek mu zrobić. On odpala te swoje jakieś rączki, kurczę, szalone i zwiewa, tak? Że tutaj, no niestety. W ogóle zauważyłem dopiero niedawno, że ten wulkan ma sztuczną nogę lewą. Fajnie to wygląda nawet. Już to moja wieża całkiem mocno bije, muszę przyznać.
Is under attack.
Już łamana troszeczkę to odczuwa. Łamana. Głupie strasznie imię. Nie wiem dlaczego tak go nazwali beznadziejnie.
An ally has been slain.
O, bardzo fajnie.
Your left tower is under attack.
Fajnie by było, jakbym tutaj jakimś kurczę jeszcze ulti go potraktował. I tym trzecim skillem. To jakby się to udało zrobić, to by było naprawdę świetnie. Okej, trzeci wszedł. Ale nie podążył za tym drugim. Niestety. Okej, znowu muszę się cofnąć, chociaż nie, jeszcze mam jedną potkę. Jeszcze troszeczkę go tutaj przymęczymy. Oj, oj, oj. O, tego się nie spodziewałem. Thanatos na ulti mi tu wpadł.
Your left tower
No ale niestety Thanatosa na ulti nie jestem w stanie wypatrzyć. Musiałbym cały czas gdzieś po niebie szukać.
has been slain.
No ale dzięki temu mam teraz chwilę czasu na kupienie odpowiednich itemów.
Tower is under attack.
Od tego sobie tym razem zacznę. No i te potki, tak? Niezbędne są. Okej, akurat się wskrzeszam. Jeszcze ten czas wskrzeszania nie jest jakiś straszliwie długi. Także tutaj mogę sobie pozwolić na swobodne granie i gadanie i od razu jestem wskrzeszony. Na midzie coś się dzieje niedobrego. Ja tutaj pobiegnę troszeczkę wesprzeć.
Your middle tower is under attack.
Oj, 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 niedobrze. Bardzo niedobrze.
Your right tower is under attack.
Mógłbym przez ścianę tu zaatakować. Ewentualnie. Albo tędy może jakoś. Widzę, Thanatos już się powoli wybiera do ataku.
An ally has been slain. Your right tower is under attack.
Nie wygląda to za dobrze, bo tutaj przyszedłem pomóc, a łamana mi wieżę, kurczę, muci.
Right tower has been destroyed.
No ale tutaj nie jestem w stanie się jakoś rozdwoić. No i pożegnałem się z wieżą.
Your middle tower is under attack.
Tym samym. O kurczę.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Nie wiem, co się dzieje. Okej, chyba udało się jakoś uciec.
Your right tower is under attack.
Nie wiem, czy wy widzieliście coś podczas tej akcji. Ja byłem totalnie... Kurczę, łamana tutaj zaraz kolejną wieżę zniszczy.
Your middle tower is under attack.
Okej, może się... Okej, udało się. Może potem. Zobaczymy, co by teraz tu kupić. 900, nie stać mnie na nic fajnego. Okej, jak widzicie, tutaj mój czat jest bardzo, bardzo aktywny. Okej. Trzeba jakoś sobie radzić, tak? Ja spróbuję tutaj tą prawą stronę odpuszować, bo zostało temu turetowi naprawdę chyba z...
An enemy has been slain.
No nie wiem ile, garstka życia dosłownie, on jest na jedno uderzenie.
Got something I whipped up. My finest fire in the hole. Out of my way! An ally has been slain.
Zwróćcie uwagę, ledwo się pojawił, a już nie mam życia praktycznie.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Mogę mu jedynie tutaj z dystansu oferować jakieś ataki. Nie mam innego wyjścia tak naprawdę.
O kurczę, jeden atak i nie ma wieży mojej. Niestety. Zaraz mnie nie będzie tak samo.
Your right tower has been destroyed. Your right tower is under attack.
Ojejku, jejku. Czemu ta pomoc od Herkulesa taka spóźniona? No ale niestety. Zwróćcie uwagę, jak ten łamana on tutaj praktycznie całe życie sobie na tym ulti przywrócił. Niestety nie jest to dobry przeciwnik dla Wulkana, jak widzicie. No ale niestety. Zwróćcie uwagę, oni tutaj już chcą się poddać. Ja oczywiście się nie zgadzam. Chyba odkąd gram w Smite, chyba jeszcze ani razu nie potwierdziłem surrendera, także tutaj nie mam zamiaru robić inaczej też w tym wypadku. I mimo ataku... A nie, zwróćcie uwagę, że jednak jak już w dwójkę naskoczyli na tego łamanę, to udało im się go pokonać. Ja tutaj tak naprawdę nie mam już co bronić, bo mi dwie wieże zniszczył. Niestety. Ale za to może uda się coś podpuszować. Przez to, że może już odpuści trochę tutaj tą moją linię. No i też fajnie by było... Fajnie by było troszeczkę samemu zarobić kasy i levelu. Okej, ja postaram się teraz pójść tutaj na środek. Bo tam widzę jest jakaś fajna akcja po lewej stronie, ale zanim ja tam dobiegnę... Nic, może warto spróbować. Może się akurat tam jakiś mój pojedynczy skill przyda do czegoś. Okej, udało się. Może teraz tutaj by się udało to zrobić. Kurczę, tutaj nie ma żadnej wieży. Ledwo, ledwo uszło mi tutaj z życiem w ogóle. Jakoś się udało przeżyć. Ja się muszę cofnąć, bo tutaj nie ma sensu ryzykować. Okej, jedziemy sobie teraz ten item. Będę go składał prawdopodobnie bardzo, bardzo długo, bo jest drogi, ale myślę, że warto. On tutaj sporo jednak daje do tego Magic Damage.
Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie z mojej strony, ale ja maksuję sobie trójkę, a później dwójkę. Nie wiem, czy nie lepiej by było maksować trójkę i jedynkę, a później dopiero tą wieżę. Zobaczymy zresztą. No i tutaj łamany już, kurczę, sobie uciekł oczywiście. Tutaj dzięki temu wybuchowi tej wieży, czy ten Thanatos... O, zginął, dobra. Okej, ja tutaj widzę, że tam Herkules będzie zaraz z Ra walczył. To ja pomogę mu bardzo szybko.
Your middle tower is under attack. Your middle tower has been destroyed.
Kurczę. Tyle niestety, nie udało się zabić go. Szkoda wielka.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Zwróćcie uwagę, tutaj kurczę ta nowa bohaterka też jest bardzo, bardzo potężna.
An ally has been slain.
Tutaj wyczuwam Thanatosa.
An ally has been slain.
Okej. Trzeba się zwijać niestety. Bardzo fajnie i miło, ale z Thanatosem chyba nie mamy szans niestety. Na pewno nie z moimi umiejętnościami gry Wulkanem, którym, jak już wcześniej zapowiadałem, miałem okazję grać tylko dwa razy tak naprawdę. Jeden raz jak był jeszcze z wcześniejszymi skillami i jeden raz tego Joust'a 3 na 3, także no tutaj nie ma się tak naprawdę jeszcze czym chwalić. Zobaczmy, ile to 1175 jest mi potrzebne. Straszne baty dostajemy, jest kurczę 11 na 20, przy czym ja zabiłem tylko raz niestety. Ale tak jak mówię, tutaj naprawdę trzeba poczekać trochę czasu na to, żeby zaczął się ten taki damage prawdziwy.
No i on tutaj już sobie ucieka. To jest wkurzające strasznie.
Enemy has been slain.
Okej, udało się go jakoś tam jeszcze majtnąć ostatecznym skillem. Ja tam widzę dla siebie jakieś możliwości.
An ally has been slain.
Chociaż ja chyba to zaraz się przeliczę. Dokładnie. Wygląda to za ciekawie. Ach, kurczę, zwróćcie uwagę, jednak moja drużyna nie ma ochoty za bardzo wygrywać. Postanowili się poddać. Szkoda wielka. Dosyć fajnie mi się grało i już zaczynałem się rozkręcać. No ale najwyraźniej dla nich przegrywanie w stylu 11-20, gdzie dla mnie to jest jeszcze ojojoj, do wyciągnięcia spokojnie, to niestety. No tutaj samemu grając nie można zbyt wiele zdziałać. Okej, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie kolejne 5 na 5 wulkanem, bo to Was nie satysfakcjonuje, ze względu na to, że moja drużyna postanowiła się poddać, to oczywiście piszcie mi w komentarzach. Wszelkie uwagi również są mile widziane i proszę Was o ocenę materiału oraz polecam Wam subskrypcję mojego kanału ze względu na tutaj przychodzące powiadomienia na maila, że dodałem nowy film, także bardzo fajna rzecz. Okej, myślę, że to było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym materiale.